Ty, ty, pokaż jak jeździmy na, na B M W, tak jeździmy, tak? To jest piękne B M W, tym B M W.
A to jest holenderski autobus?
O, no, <laughs> fajnie jeździ, nie?
Są te nasze kolory? Holenderski, nie?
Fajnie, no brawo, brawo. O, no to fajnie, to bawimy się z Pradziadkiem.
Tam i ludzie wypadają.
Ojejku, bo to nie wyjmiemy potem, jak się tam jedzie, to nie wiemy, nie wyjmiemy. Chyba. Nie. Up, up, do garażu. To do garażu wjechał, wjechał, wyjmiemy, wyjmiemy, tak, do garażu. Brawo, brawo. Tymek. Do garażu zapakował. Zapakował. Zobacz.
Co ty tam zrobiłeś? Ja.
No jak to? Zapakował go.
No nie, no nie.
Wjechał do garażu. Tak. Brawo. <laughs> Brawo.
Jest, jest.
Jest, kochany. Tak, to jest z Tymkiem.